Zanim przejdziemy do faktycznej oceny realme 8 5G, pozwólcie, że na szybko nakreślę mój stosunek do tej marki. Tak, lubię, szanuję, doceniam, że jako jedna z nielicznych marek obok średniopółkowców od Motorola potrafi skutecznie konkurować z telefonami od Xiaomi. W zeszłym roku wręcz wychwalałem realme 7 Pro, 7 5G, czy w tym roku poprawnego realme 8 Pro. Z dzisiejszym gościem mam spory problem. Zapraszam na szczery materiał o rzekomym następcy realme 7 5G. Powiedzmy to sobie otwarcie na wstępie. Tegoroczny realme 8 5G nie jest w praktyce żadnym następcą modelu 7 5G. To zupełnie inna, tańsza klasa sprzętu, która nie może konkurować z poprzednikiem. Zapytacie dlaczego? Realme 7 5G w dniu premiery został wyceniony na kwotę 1299 zł, gdzie dzisiejszy bohater to wydatek o jakieś 300 zł mniej. Ale to nie koniec różnic. Cena ma spore przełożenie na to, co dostajemy. W praktyce realme 8 5G staje się większym konkurentem dla smartfonów pokroju Xiaomi M3 czy Moto G50. Nie wiem, kto wpadł na tak niefortunny pomysł nazwania smartfona tak, a nie inaczej, ale w ostatecznym rozrachunku może to negatywnie rzutować na odbiór smartfona, bo mimo niższej ceny regres względem modelu 7 5G jest odczuwalny jak nigdzie indziej. Ale od początku. Design modelu 8 5G to znana hybryda łącząca wzornictwo modelu 7 5G oraz tegorocznej realme 8. Korpus wykonany jest z tworzywa sztucznego, mamy hartowane szkło z frontu, 6,5 calowy ekran IPS LCD o częstotliwości odświeżania na poziomie 90 Hz, jasność na poziomie 480 nitów, w piku osiągająca 600, dodatkowo pojedynczy głośnik mono, mini jack 3,5 mm oraz rzecz jasna złącze USB-C do ładowania. Wizualnie jest ok. Co najwyżej podobnie mogę powiedzieć na temat dźwięku. Od pojedynczego głośnika mono nie możemy oczekiwać nie wiadomo jak wiele. Ten na wzór modelu 7 5G gra znowu poprawnie, nic poza tym. Natomiast jeżeli chodzi o sam sposób autoryzacji, mamy skaner odcisków palców zaszyty z prawej strony urządzenia i ten w przeciwieństwie do niektórych elementów smartfona działa niemalże bezbłędnie. Wstępna konfiguracja palca trwa chwilę oraz w normalnym użytkowaniu jest niemalże bezbłędna, bez większych problemów konkurująca z najnowszymi, znacznie droższymi smartfonami. W temacie ekranu również jest ok. Wiadomo, nie jest to ekran AMOLEDowy, natomiast jeżeli chodzi o technologię IPS LCD, jest to jeden z lepszych wyświetlaczy. 90 Hz poziom odświeżania wprowadza odczuwalne zmiany względem 60 Hz i da się to odczuć. Sam sposób użytkowania smartfona również stoi na wysokim poziomie, a wiele tym zasługi takiego, a nie innego sposobu odświeżania. Z tym, że jest jeden szkopuł. Następca posiada 90 Hz odświeżanie, a jego poprzednik posiadał 120. Jeżeli chodzi o proporcje ekranu czy zagęszczenie pikseli na cal, jest dokładnie takie samo, 20 do 9, 405 ppi. W temacie aparatów oraz rejestracji filmów jest inaczej. Ok, aparat główny jest niemalże ten sam, 48-megapikselowy z przysłoną f1.8 o szerokości 26 mm. Mamy dwa, moim zdaniem trochę niepotrzebne obiektywy opcjonalne, jeden do makro oraz głębi ostrości 2 megapiksele z przysłonami f2.4, jednak zabrakło ultra szerokiego, który znamy we wcześniejszym modelu 8 megapikseli, no i niestety możliwości robienia zdjęć szerokich nie mamy, co traktuję jako spore minus. Na minus należy także odnotować brak możliwości nagrywania filmów 4K, gdzie również takowa możliwość we wcześniejszym modelu była. Tutaj mamy co najwyżej Full HD. Aparaty do selfie praktycznie takie same, 16 megapikseli z przysłonami f2.1, z taką samą możliwością rejestracji filmów Full HD przy 30 klatkach. Kolejną równie niezrozumiałą dla mnie zmianą jest sam procesor. W modelu wcześniejszym mieliśmy Mediateka Dimensity 800U wykonanego w technologii 7 nanometrów. W tym modelu mamy ten sam procesor, z tym, że wersję 700, czyli znowu jakieś tam dodatkowe cyferki w benchmarkach będą ustępować. Nakładka Realme UI wersji 2.0 oraz Android 11 to bardzo fajne połączenie. Mimo odczuwalnych cięć, jakie nastąpiły względem wcześniejszego modelu, smartfon działa całkiem ok i w tej cenie ciężko mu cokolwiek zarzucić. Jest sprawnie, przyjemnie, nawigacja odbywa się płynnie, nie ma jakichś ogromnych spowolnień bądź ucięć animacji, choć te faktycznie na przełomie ostatnich 2 tygodni testów trafiły się, natomiast samą nakładkę oraz wersję systemu traktuję jako spory plus. Na plus również mógłbym odnotować żywotność baterii. Ta taka sama 5000 mAh bez problemu powinna Wam wystarczyć na jeden intensywny dzień pracy i znowu kolejne cięcie, jakie zaobserwowaliśmy względem modelu 7 5G, to tylko 18W ładowanie, gdzie we wcześniejszym modelu mieliśmy aż 30W, dzięki czemu mieliśmy możliwość naładowania smartfona od 0 do 100% w coś około 60-65 minut. Tak jak wspomniałem na początku, realme 8 5G to telefon kosztujący około 1000 zł. To znacznie mniej niż jego poprzednik, co widać po różnicach w obydwu modelach. Podsumujmy te różnice. 90 Hz ekran zamiast 120 w modelu 7 5G. Starsza wersja procesora MediaTek Dimensity 700 versus 8000U w modelu 7 5G. Mniej gigabajtów RAM w podstawie, zamiast 6 mamy 4, choć omawiana dzisiaj wersja to wersja 8 GB. Brak obiektywu ultra szerokiego, wideo tylko w Full HD, a nie w 4K jak w poprzedniku, czy wolniejsze 18W ładowanie zamiast 30. I nie zrozumcie mnie źle, nie oznacza to, że telefon jest zły. Okej, jest to smartfon poprawny w swojej cenie, który daje sporo frajdy z korzystania, a i sam chwilami może zabłysnąć. Całkiem niezły ekran IPS LCD o odświeżaniu 90 Hz, w dalszym ciągu satysfakcjonująca wydajność, przyjemna nakładka, bardzo szybki skaner odcisków palców, mini jack, złącze na kartę pamięci, niezły aparat główny czy dobry czas pracy na baterii. Jednak ktoś z Realme wpadł na genialny pomysł nazwania smartfona tak, a nie inaczej, co jest dla mnie świadomym wprowadzaniem klienta w błąd, a wręcz powiedziałbym, że oszustwem. Co mi osobiście bardzo nie odpowiada, bo okej, dla osób interesujących się branżą nie będzie większego problemu zweryfikowanie różnic pomiędzy modelem 7 5G a modelem 8 5G. Natomiast wiele klientów nieświadomych, sugerujących się samą nazwą, mogą odebrać to nazewnictwo mylnie, ponieważ model 8 5G jest zauważalnie nie tylko tańszy, ale i znacznie słabszy od modelu 7 5G. Jako telefon poniżej 1000 zł, niezły, okej, spoko. Jako następca modelu 7 5G niedopuszczalnie okrojony. Dlatego też jeżeli tak jak ja lubisz markę Realme, polecam w dalszym ciągu model 7 5G, 7 Pro czy także wersja tegoroczna 8 Pro. Aktualnie na wybrane modele na stronie x-kom obowiązuje promocja, więc zachęcam do zapoznania się z linkiem poniżej, a tymczasem żegnam się i zostawiam Was z pytaniem, który z dotychczasowych modeli Realme był dla Was najciekawszy? Sekcja komentarzy należy do Was. Tymczasem dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu do końca. Widzimy się najpewniej jutro bądź pojutrze i w weekend. Miłego dnia życzę. Pozdrawiam. See ya.